Już niebawem w naszej ofercie pojawi się nowe mieszkanie po generalnym remoncie. Tak, wiem, jest jeszcze w proszku. Natomiast dzięki naszej dzisiejszej wizycie możemy na własnej skórze przekonać się, że zarówno tynki, jak i posadzki zostały skute i czekają na nową nawierzchnię. To samo jeżeli chodzi o elektrykę i hydraulikę. Wszystkie stare żyły zostały wyprute i położone na nowo. Ogromnym atut tej nieruchomości jest jej wysokość dwa osiemdziesiąt cztery, co pozwala na zamontowanie podwieszanych sufitów. Dzięki temu będziemy mieli punktowe oświetlenie, a mimo to wysokość pozwoli, jak ja to mówię, spokojnie oddychać. Od generalnego wykonawcy mamy zapewnienie, że już za półtora miesiąca nieruchomość będzie gotowa do sprzedaży. Jej rozkład prezentuje się następująco. Dwie oddzielne sypialnie, łazienka, hol oraz duży salon z aneksem kuchennym. Przez duży mam na myśli dwadzieścia metrów kwadratowych. Mieszkanie zlokalizowane jest na trzecim piętrze w niskim czteropiętrowym bloku przy ulicy Sobieskiego. Jeżeli chodzi o remont, będzie on wykonany w jakości premium. Oprócz wymiany wszystkich instalacji elektrycznych, hydraulicznych, nowych gładzi, sufitów, podłóg, płytek, dodatkowo będzie pełna zabudowa kuchenna, płyta indukcyjna, okap, piekarnik, boiler elektryczny, gdyż zdecydowano o usunięciu gazu dla bezpieczeństwa i ponadto zostanie dołożona szafka R T V, jak również duża szafa garderoba w przedpokoju. Jeżeli chodzi o pomieszczenia przynależne, to do mieszkania oczywiście należy piwnica oraz balkon, na który wychodzimy prosto z salonu. Zapraszam również do zapoznania się z wizualizacjami, jak będzie wyglądało to mieszkanie po generalnym remoncie. Budynek z pięćdziesiątego drugiego roku, jest co robić. Zapraszam również do kontaktu osoby, które posiadają nieruchomości z jakimiś problemami, czy to prawnymi, technicznymi lub zadłużeniowymi. Jesteśmy w stanie pomóc Państwu w każdym problemie.
Jeżeli jesteście ciekawi, jak ja to robię i ile udało mi się na tym zarobić, koniecznie sprawdźcie mój kanał FiN na YouTubie, gdzie wszystko dokładnie prezentuję. Nazywam się Marcin Orzechowski, działam na rynku nieruchomości jako aktywny inwestor, konsultant oraz doradca w obrocie nieruchomości.